Cześć kochani, witam Was cieplutko u mnie na kanale i dziś zapraszam Was na drugą część pustaków z grudnia. No i oczywiście tu też mam całkiem sporo, piramida pustaków leży przede mną, więc nie mogę się za mocno ruszać, żeby to wszystko nie zjechało mi z łóżka na podłogę. I zaczniemy może od tej ogromnej butli, którą trzymam w dłoni. Płyn micelarny z Eveline Cosmetics. Wiecie, że ja tą markę bardzo lubię. Większość kosmetyków dobrze się u mnie sprawdza. No i tu mam tą serię różową i to jest chyba dla mnie najlepszy płyn micelarny, jaki ostatnimi czasy używam. To jest moje już ente opakowanie. Pojemność ogromna, sześćset pięćdziesiąt mililitrów, mega wydajna. Produkt, który genialnie zmywa wszystko z oczu, z twarzy, z szyi. Nie podrażnia skóry, nie pieką mnie oczy, nie mam oczu zaczerwienionych. No i trzymam się tego produktu. Wiadomo, od czasu do czasu kupuję inne produkty, żeby sobie coś tam innego przetestować, zobaczyć, czy się sprawdza, ale zawsze wracam do tej różowej wersji. Kolejna rzecz. Malinowe nawilżenie i to jest szampon do mycia włosów Yumi trzysta mililitrów. To też kupiłam z czystej ciekawości, chyba jeszcze po filmie u Agatki, ona tam kiedyś właśnie polecała te wszystkie produkty z marki Yumi. Szampon bardzo przyjemny, przezroczysta konsystencja, dość łagodny dla skóry głowy i dla włosów, bardzo przyjemnie pachniał, dość wydajny, ale mam w tej chwili mnóstwo innych szamponów na zapasie, więc do niego na razie nie wrócę. No i właśnie łapałam saszetkę, która chciała uciec. Mam tutaj Isanę i to są te perełki kąpielowe malinowe. Bardzo przyjemny produkt. Oczywiście ja sobie to wsypałam chyba na cztery kąpiele, jako taki, wiecie, dodatek do soli. Zabawiło fajnie wodę na różowo, bardzo przyjemnie pachniało i myślę, że wrócę z przyjemnością do tej saszetki. Następna rzecz, mamy tutaj tonik z Mia, tonik anti-aging z retinolem roślinnym. Powiem Wam, że taki sobie. Używałam dużo toników z różnych marek, z różnymi składnikami aktywnymi. Ten był taki, wiecie, bardzo przeciętny. Oczywiście zużywałam go teraz przy wieczornej pielęgnacji, ale żebym widziała jakieś efekty na swojej skórze, to niekoniecznie. Następna rzecz. Drugie opakowanie mam zużytej wcierki tej z Visplantis z kapsaicyną. Genialny produkt. Już Wam w pierwszej części opowiadałam, że jest świetny produkt, widzę po nim różnicę, że włosy rosną, że są bardziej wzmocnione, że mniej wypadają. Pojemność sto pięćdziesiąt mililitrów wystarczy na jakąś chwilę. Używam sobie zawsze tej wcierki przy wieczornej pielęgnacji, wmasowuję w skórę głowy i idę spać. Dozownik ten tutaj jest po prostu genialny, napsikuję tam, gdzie potrzebujecie. Ma też taki dość kwiatowy zapach, ale mi osobiście on nie przeszkadza. Płyn do kąpieli, kolejne opakowanie z Avonu i tu były malinki.
Ale nie wiem z czym. Cassis Scent i malinki. Bardzo słodki, malinowy zapach. Oczywiście on był w kolorze czerwonym, ale nie barwił niestety wody, szkoda. No i tutaj była niestety wersja ta taka rozrzedzona, trochę więcej musiałam wlewać produktu do, do wanny, więc niestety bardzo szybko się skończył, więc chyba do tej wersji nie wrócę, a szkoda, bo zapach był bardzo przyjemny. Tu mam fajną rzecz. Ziaja, włosy puszące się, szampon, wygładzenie trzysta, nie, czterysta mililitrów i to jest szampon, który ja sobie wybrałam w pracy, bo dostałyśmy kilka produktów właśnie jako pracownicy do przetestowania i wzięłam właśnie tą wersję do włosów puszących, czyli do włosów falowanych, kręconych, z tendencją do elektryzowania, do puszenia i powiem Wam, że szampon jest naprawdę cudo. Ujarzmiał moje włosy. Moje włosy jak dostaną trochę wilgoci, to żyją niestety własnym życiem. A szampon delikatnie je wygładzał, miałam wrażenie, że ciut je dociążał, ale nie były przetłuszczone po umyciu. Bardzo wydajny produkt, przyjemnie ten baobab tutaj pachnie i myślę, że jak pokończę produkty, które mam na zapasie, bo mam ich naprawdę całkiem sporo, jeśli chodzi o mycie włosów, to z przyjemnością wrócę do tego szamponu. Płatki duże, owalne z Life'a. Fajne płatki, czterdzieści sztuk, ale mają horrendalną cenę, około siedem złotych, więc trochę jak dla mnie przegięcie za cenę, więc kupiłam sobie ostatnio płatki z Auchan. Większe opakowanie za mniejszą kwotę. Jak już jesteśmy przy płatkach z Auchan, to właśnie o tych wspomnianych, to są te niebieskie, owalne płatki, bardzo fajne, mięsiste, grube, dobrze się robi nimi demakijaż oczu, bo ja takie płatki używam właśnie do demakijażu oczu. Bardzo lubię, no i oczywiście mam kilka sztuk na zapasie. Coś mi tutaj ucieka, coś mi tutaj leci. Jeszcze jedno opakowanie pasty do zębów Himalaya Mint Fresh. To jest ta pasta, wiecie, żelowa, bez fluoru. Bardzo lubię, ale tak jak wspomniałam w pierwszej części denka mam coś innego w tej chwili, ale wiadomo, Himalai będę się trzymać. Alouette, chusteczki z Rossmanna dwadzieścia pięć sztuk, te aloesowe, bardzo dobrze nasączone chusteczki o odpowiedniej wielkości. Ja je używam sobie w pracy do przetarcia dłoni czy butów, a zawsze mam jakąś sztukę w torebce i oczywiście kupiłam już kolejne. Teraz niech będzie coś do pielęgnacji twarzy, tonik do twarzy, wianek, to jest ta seria normalizująca. No i powiem Wam, że coś się zadziało, bo to był mój ulubiony produkt do tonizacji twarzy. sto pięćdziesiąt mililitrów, pachnie oczywiście miętką, ale jakieś takie miałam ostatnio z nim relacje nie do końca. Miałam wrażenie, że ta moja skóra po toniku jest bardziej sucha niż przed. Oczywiście skończyłam przy wieczornej pielęgnacji, ale myślę, że na razie do tego toniku nie wrócę. Za jakiś czas może kupię kolejne opakowanie i zobaczę, bo być może moja skóra po prostu się już zmieniła.
Ziaja, świąteczne klimaty. Tu mam śliwkę w czekoladzie. Boże, jak to, kochani, pachnie. To są śliwki nałęczowskie w czekoladzie. Naprawdę, wierzcie mi, tu jest sto sześćdziesiąt mililitrów, przezroczysta konsystencja żelu. Bardzo delikatnie się pieni, fajnie mył ciało. Mam chyba jeszcze jedną sztukę na zapasie, z przyjemnością zużyję. Bardzo, bardzo zapach mi się podobał i żel również. Dobra, mam jakieś maski w płacie. Pierwsza to jest Pax Molly, maska typowo nawilżająca. No i powiem Wam, że ona była taka bardzo poprawna. Ale tu mam maseczkę, którą mam w zakupach, pokazywałam, że kupiłam, bo podobało mi się opakowanie i rzeczywiście taka babeczka z koroną była na tej masce narysowana. Świetna maseczka, bardzo dobrze nawilżyła moją skórę, więc jakbym gdzieś jeszcze ją znalazła, nie pamiętam czy w Rossmannie, czy w Hebe kupiłam, to chętnie bym do niej wróciła. Kolejna rzecz, pielęgnacyjna do włosów, to też długo leżało u mnie na zapasach. Biowax, regenerujący szampon z kolagenem i z perłami, dwieście mililitrów, szampon bardzo przeciętny. Gęsta konsystencja perłowa, nie do końca polubiłam się z tym szamponem, czasami miałam wrażenie, że są włosy i skóra głowy niedomyta. Zużyłam, ale nie jest to produkt, do którego bym wróciła, chociaż jak wiecie, markę Biowax, jeśli chodzi o produkty do włosów, lubię. No i jeszcze jedna rzecz, Isana, i tu mamy odżywkę tą z arganem, odżywka złoto. dwieście mililitrów, oczywiście te opakowania są miękkie, ciężko się tam, wiecie, mokrymi dłońmi wyciska ten produkt, ale ja bardzo lubię tą serię z olejkiem arganowym i jak wykończę trochę produktów, które mam na zapasie w tej chwili, jeśli chodzi o odżywki, wrócę do tego produktu. Pięknie wygładza włosy, nie przetłuszcza, nie obciąża, nie trzeba ogromnych ilości nałożyć na włosy, żeby one były dociążone. No i ten zapach, no po prostu złoto. Nie kosztuje miliona monet, oczywiście do kupienia w Rossmannie, więc jak najbardziej polecam. Tu mam kolejną rzecz pod oczka, płatki z Sun of Med. Miałam kilka opakowań, więc wiecie, wyciągam, zużywam. Bardzo fajne płatki, typowo te kolagenowe, złote, trzymają się jak złoto pod oczami. Nic dodać, nic ująć. Oczywiście, no, nie opłaca się kupować w takich saszetkach. Ja gdzieś to kupowałam z myślą o wyjazdach, ale na razie żadne wyjazdy mi się na razie nie szykują, a szkoda, żeby produkt się zmarnował. Dobra, teraz mamy co? Trzy, trzy zużyte saszetki z siemieniem serum do ciała. Genialny produkt. Idealnie się wchłania. Super nawilża. Praktycznie nie pachnie. Pachnie tylko komponentami, które zostały użyte do produkcji. Myślę, że kupię sobie kiedyś pełnowymiarowe opakowanie. O, kolejny mój ulubiony produkt. Biust, czyli Nacomi, produkt do pielęgnacji biustu. On kiedyś pachniał piankami marshmallow, tu zapach się oczywiście zmienił. sto pięćdziesiąt mililitrów, produkt mega wydajny. Smarujecie i dekolt, i biust. Jest ładnie skóra nawilżona, bez tych wszystkich, wiecie, substancji, których nie chcemy stosować w tych okolicach. Bardzo lubię, oczywiście kolejne opakowanie mam w łazience, używam. Do kupienia na stronach internetowych, bo stacjonarnie niestety jest Nacomi w Hebe, ale tego produktu nie ma.
Dobra, coś kąpielowego, jeszcze jednego. Kneipp, olejek do kąpieli, a tym razem seria Good Night, która barwi wodę na granatowo-fioletowo. To jest taki, wiecie, ciemny kolor, pięknie pachnie, uwielbiam ten zapach. No i standardowo dwie nakrętki wystarczą mi na wannę, aby woda była zmiękczona o przyjemnym kolorycie. Bardzo lubię. No i gdzieś muszę zapolować na jakieś promocje, bo już chyba nie mam więcej olejków na zapasie. O, mój ulubiony produkt do pielęgnacji okolicy pod oczami. Serum z Nacomi z kofeiną, to rozświetlające piętnaście mililitrów. Bardzo przyjemny produkt z pompeczką typu airless, więc wszystko do końca, wiecie, się ładnie wydobywa. Tu była konsystencja bardzo fajna i kolor był żółciutki. Natomiast w tej chwili mam nowe serum i kolor już jest biały. Nie patrzyłam na składniki, czy coś tam się zmieniło, bo tutaj powiem Wam, że tutaj to już się lupa by przydała mi w tej chwili, żeby je przeczytać. W każdym razie serum bardzo ładnie zachowuje się na okolicach pod oczami, pięknie nawilża. Ja używam serum i rano, i wieczorem. I na to krem, wieczorem wazelina. I powiem Wam, że okolica pod oczami pięknie wygląda, nie zbiera mi się tam korektor, nic nie włazi w zmarchy, także ja jestem mega zadowolona. No i tak patrzę, kochani, no i jeszcze trochę rzeczy tutaj mamy. Dobra, niech będzie zapach. Kolejna inspiracja z Angel Love trzydzieści trzy i to było Jimmy Choo. Piękny zapach, bardzo mi się podoba. Ja gdzieś miałam małą próbeczkę Jimmy Choo. Tak mi się zapach podobał, że kupiłam sobie inspirację, ale ja nie wiem, czy ja nie mam na zapasie oryginału. Tak mi się gdzieś wydaje, że gdzieś mam kupioną chyba piętnastkę albo trzydziestkę, ale oczywiście jeszcze jej nie otwierałam. Cudowny zapach, pięknie pachnie. Cudowny, kwiatowy, no, no idealny, także bardzo, bardzo polecam, jeśli chcecie coś przetestować, a nie chcecie kupować oryginału, tylko takie właśnie inspiracje zapachowe, no to Angel Love jak najbardziej te zapachy ma godnie odwzorowane. Dobra, kolejny mój ulubieniec. S V R Esencja do twarzy. Nie wiem, ile miesięcy używałam. Tu jest sto pięćdziesiąt mililitrów, właśnie zaczęłam drugie opakowanie. Z siedem, z osiem miesięcy przy codziennym, wiecie, użytkowaniu rano i wieczór. To jest płynna konsystencja, nalewacie sobie ją tutaj, zagłębienie dłoni, wklepujecie w twarz, szyję, dekolt. Cudowny produkt, praktycznie nie pachnący, nie klejący się, uwielbiam. No i też warto łapać go na promocji, czasami w Superfarmie można go za pięć dyszek złapać zamiast za sto pięćdziesiąt, więc polecam zaglądać od czasu do czasu na stronę internetową właśnie Superfarmu. Kolejny zapach, tutaj mam Avon Eve Elegance i to jest po reformulacji zapach, z tego co wiem, co zmienili. pięćdziesiąt mililitrów chyba wody perfumowanej, jak dobrze pamiętam, tak, woda perfumowana, bardzo ładny flakonik. I to też jest taka wersja typowo kwiatowa. Oczywiście ja nie mam takich zmysłów, żeby, wiecie, opisywać, co się w danym zapachu znajduje. Wiem, że niektóre dziewczyny pięknie opowiadają, że wiecie, pudrowy, cytrusowy, taki, to zawiera tamto. One czują te nuty.
Natomiast ja gdzieś jak przeczytam opis mm, perfum, zapachu, no to gdzieś tam, wiecie, poszczególne te nuty, gdzieś tam coś wyczuwam, ale tak, żeby, wiecie, z flakonu opisać zapach, to, to nie moja bajka niestety. Ja nie mam takiego nosa, zwłaszcza po covidzie. Gdzieś tam niestety coś mi się uszkodziło i to już nie jest to powonienie co kiedyś, szkoda. Natomiast sam zapach bardzo piękny, kwiatowy. Jak znajdę gdzieś nuty zapachowe, to Wam w opisie pod filmem po prostu napiszę. Dobra, lecimy dalej. Serum do rzęs Eveline Cosmetics trzy w jednym, to jest to biało-zielone, jak wiecie, moje ulubione. Stosuję, nie wiem, od wielu, wielu lat, zawsze pod tusz. Silikonowa szczoteczka wydłuża to rzęsy, ładniej mi się później tusz trzyma i lepiej wygląda. Ja używam od wielu lat, krzywdy mi to nigdy nie zrobiło. Nie podrażnia moich oczu. No i oczywiście mam kolejne opakowanie w łazience, używam. Co mu mamy? Co my mamy? Piękny zapach Nux. To było w kalendarzu adwentowym w zeszłym roku. Mm, cudownie pachnie. To jest balsam do ciała. Oczywiście już patrzyłam na stronę internetową, czy jest dostępny. Oczywiście jest około sześćdziesiąt złotych. Gdzieś mi mignęło, że dwieście mililitrów tego właśnie mleczka balsamu kosztuje. Pięknie pachnie, niby kwiatowy, niby zapach miodowy, no cudowny i ten zapach zostaje na skórze i pięknie nawilża ciało. Tu było tylko trzydzieści mililitrów, ale wiecie, na kilka aplikacji mi starczyło. Myślę, że jak pokończę wszystkie produkty swoje, a trochę mi czasu zejdzie na to, to kupię sobie pełnowymiarowe opakowanie. Mamy tu jeszcze zużyte serum z uzdrowiska, roślinnie aktywne serum przeciw niedoskonałościom. Fiołek, niacinamid, ramnoza i cica. trzydzieści mililitrów. Produkt oczywiście z pompką w ciemnym szkle. W ogóle uwielbiam zapachy produktów z uzdrowiska. One mi służą bardzo. Uwielbiałam ten produkt, stosowałam przy wieczornej pielęgnacji właśnie pod krem. Pięknie skóra wyglądała, cudownie była nawilżona. Uwielbiam. Mam jeszcze kilka sztuk, jeśli chodzi o uzdrowisko na zapasie, więc pewnie będziecie w kolejnych denkach widzieć te produkty. No i zostały mi jeszcze dwa produkty pielęgnacyjne. Pierwszy sól do kąpieli, cynamon i pomarańcza. To było w Superfarmie w zeszłym roku. Pachnie pięknie. Tu powiem Wam, że na szczęście wybija się ten pomarańcz, bo ja nie za bardzo przepadam za zapachem cynamonu. I co mnie w ogóle zdziwiło, że wiecie, wsypałam sobie trochę do wanny. To były kryształki soli takie bardzo grube. I sobie myślę, kurde, wsypałam znowu do wanny luzem, znowu się nie rozpuszczą. Ale one się rozpuszczały pięknie, do zera, nic nie zostawało w wannie. Ale za to pływał po wodzie cynamon. I wiecie co, w pierwszym momencie myślę, matko, co w tej wannie było? Przecież była czysta. Dopiero otworzyłam sól, patrzę, a tam luzem cynamon po prostu do tej soli był wsypany. E, także ostatnie wsypanie soli, to ten cały cynamon pływał mi, wiecie, po wannie. Ale sam zapach piękny. Woda była zmiękczona, przyjemnie pachniała. No ale oczywiście w tym roku już no, nie zrobili takiej serii, szkoda. No i został mi jeszcze olejek z Biowaksu.
Do włosów. Włosy cienkie i osłabione. Odbudowa, rozświetlenie. W ogóle jaki to miało zapach, kochani. Cudowny, piękny. Te piętnaście mililitrów na jakiś czas mi starczyło. Ja się przyzwyczaiłam, że wiecie, kupowałam ostatnio olejki pięćdziesiąt mililitrów, sto mililitrów, więc one były i były i były. A tu piętnastka i tak wiecie, pyk i nie ma. W każdym razie włosy fajnie zabezpieczone, przyjemnie pachnący, nie przeciążał włosów, nie obciążał włosów. Bardzo mi się produkt podobał, więc myślę, że kiedyś do niego wrócę. Kochani, to by było tyle, jeśli chodzi o drugą część denka. Jak zwykle mnóstwo produktów zużytych. Dajcie znać w komentarzach, czy coś mieliście z tych produktów, coś Wam się sprawdziło, czy niekoniecznie. A dzisiaj Wam dziękuję, że byliście ze mną. Przesyłam Wam moc słoneczka i widzimy się w kolejnym filmie. Pa, pa!